Wiem od dawna, że banki same z siebie nie oferują sprawiedliwych ugód.
800 wygranych spraw na zasadzie teorii dwóch kondykcji.
Wszyscy wieścili nam przegranie każdej sprawy, tak? Dzisiaj wszystkie sprawy wygrywamy.
Dzień dobry, witam serdecznie. Minęła godzina 12, że mamy niedzielę 18 sierpnia. To rozpoczynamy 195. odcinek Ekspresu Frankowiczów. A ze mną w studiu jak zawsze mój wspaniały, fantastyczny gość, a zarazem współgospodarz tego programu, czyli główny ekspert społeczności Życie Bez Kredytu, Kamil Chwiedosik.
Dzień dobry, witam serdecznie oraz nie mniej wspaniały Zbigniew Urbański.
Drodzy Państwo, dzisiaj przewodnim tematem będzie liczba 800. 800 wygranych spraw na zasadzie teorii dwóch kondykcji. I do tego tematu za chwilę przejdziemy, ale najpierw chciałbym, żebyśmy poruszyli temat 26 lipca, w zasadzie data 26 lipca, ważna dla wszystkich członków społeczności Życie Bez Kredytu, ponieważ właśnie tego dnia odbyło się spotkanie w Ministerstwie Sprawiedliwości, w którym wziął udział m.in. mecenas Wiktor Budzewski, ale ptaszki ćwierkają, że ty także tam byłeś, bo tam, gdzie sprawy dotyczą społeczności Życie Bez Kredytu, tam Kamila nie może zabraknąć po prostu.
No akurat tym razem bardziej byłem duchem niż ciałem, ale oczywiście to, co działo się podczas spotkania, odbiło się już dużym echem w ramach zarówno naszych prac, czyli prac Departamentu Mediacji Ugód, bo mowa była oczywiście o ugodach, o planach, jak doprowadzić do tych ugód, jakie są generalne założenia tych ugód od strony oczywiście konsumentów.
A jednak.
Mówimy o sprawiedliwych ugodach, tu bez wątpienia te propozycje banków zostały szeroko skrytykowane, oczywiście nie bez kozery, dlatego że wiem od dawna, że banki same z siebie nie oferują sprawiedliwych ugód, a już niektóre z nich tym bardziej, biorąc pod uwagę mechanizmy oparte na propozycji KNF-u. Co więcej, oczywiście jeżeli chodzi o nasz plan, który wdrażamy po tym spotkaniu, jest to plan zakrojony na dosyć dużą skalę. On ma przede wszystkim spowodować próbę otwarcia szerszych mediacji i szerszych negocjacji, w szczególności z niektórymi bankami, które do tej pory tego nie robią, w celu zakończenia spraw właśnie na etapie pierwszej instancji, bądź też, jeżeli sprawa trwa jeszcze w drugiej instancji, to z możliwością wycofania się i zmniejszenia kosztów przez bank. No tutaj wycofanie powództwa daje, zgodnie z odpowiednimi przepisami, możliwość odzyskania części opłat sądowych, no ale co też bardzo ważne, zmniejszenia odsetek, bo pamiętajmy, że jeżeli chodzi o czas trwania apelacji, to jest około 2 lat obecnie. No i jeżeli założymy, że odsetki się nie będą zmieniały w skali roku, będą wynosiły 11,25% w skali roku, no to od takiej kwoty 500 tysięcy mamy za 2 lata ponad 100 tysięcy odsetek, które musi zapłacić bank, plus, tak jak już wspomniałem, te opłaty sądowe, stąd no, mamy taką cichą nadzieję, że zarządy banków będą decydowały się jednak na to, aby wcześniej zawierać te sprawiedliwe ugody, bo tak naprawdę jest to działanie na niekorzyść spółki, jeżeli dalej te postępowania sądowe trwają, bowiem no, dzisiaj rozstrzygnięcia w sprawach frankowych w przypadku członków społeczności życia bez kredytu oczywiście są korzystne na zasadzie teorii dwóch kondykcji, czyli wyzerowanie salda kredytu i zwrot wszystkich nienależnych świadczeń zgodnie z roszczeniem restytucyjnym.
Zakończenie procesu z bankiem na zasadzie teorii dwóch kondykcji z pewnością jest najbardziej korzystne dla wszystkich frankowiczów. I wyobraźcie sobie Państwo, że do tej pory takich spraw członkowie społeczności Życie Bez Kredytu wygrali aż 800. A znając tę społeczność, znając ekspertów społeczności Życie Bez Kredytu, to jeszcze nie koniec, bo no w końcu mamy jeszcze wakacje. Kamil, czy ty spodziewasz się, albo inaczej, czy spodziewałeś się, że tyle spraw zakończy się właśnie tak korzystnym wyrokiem? I jakie są twoje prognozy na przyszłość? Czy od września ruszy jakaś lawina pozwów, ludzie wrócą z wakacji, posłuchają oczywiście naszego programu, poczytają na naszych blogach wszystkich informacji, ale także na portalach społecznościowych. Czy coś się jeszcze zadzieje?
Tak, no i my oczywiście w krótkim terminie, bo takie pytanie dosyć szerokie, ja chciałem też trochę wrócić do tego, jak zaczynaliśmy 9 lat temu. No to pamiętam i tutaj pewnie wielu z Was również, którzy są z nami od początku, mają tego świadomość, że na początku tej drogi w zasadzie wszyscy wieścili nam przegranie każdej sprawy, tak? No dzisiaj wszystkie sprawy wygrywamy prawomocnymi wyrokami, także no to są okoliczności, które na pewno, o ile z mojej perspektywy, bo tylko dlatego to robiłem, bo mieliśmy wiarę w to, że oczywiście te sprawy są do wygrania, natomiast z drugiej strony patrząc, no to faktycznie ilość tych spraw, które kończą się już w tej chwili wyrokami, naprawdę przybrała tempa, w szczególności dzięki temu, co się dzieje w Ministerstwie Sprawiedliwości, czyli nowymi etatami, chociażby tutaj w Wydziale Frankowym dla pełnomocników, z dwóch nowych sędziów, więcej ma być referendarzy, tak, czyli tych powiedzmy pomocników, nie pełnomocników, pomocników sędziów. No dużo rzeczy się dzieje takich, które właśnie powodują to, co mówisz, że we wrześniu, kiedy skończy się ten sezon urlopowy, no nomen we Włoszech nie żyjemy i tak bardzo jeszcze można powiedzieć nie wyzerowała się ilość tych wyroków, no bo liczba wyroków, przepraszam, dzisiaj no faktycznie jest już ponad 800. Natomiast to nie jest też tak, że w sierpień jest takim normalnym miesiącem, w szczególności w sądzie apelacyjnym co do wydawania wyroków, ale już na wrzesień mamy bardzo dużo wokąd, bardzo dużo terminów. Czasami jest to nawet no, po 5, po 6 terminów dziennie. Także jeżeli przyłożymy do tego to, że w zasadzie zawsze po takiej pierwszej rozprawie zapadają wyroki, no to, szanowni państwo, trzeba powiedzieć, że ten 1000 pewnie się zamknie w tym roku, bo 200 wyroków tak naprawdę, biorąc pod uwagę ilość spraw członków społeczności życia bez kredytu przez te najbliższe miesiące do końca roku, moim zdaniem bez problemu osiągniemy. Zresztą taki też był plan na początku roku. Myślę, że go mocno przekroczymy, a przyszły rok, jeżeli oczywiście banki nie będą wciąż chciały zawierać sprawiedliwych ugód na naszych warunkach, no to myślę, że ta liczba tych wyroków na pewno będzie ponad 2000, no mamy 2,5 tysiąca spraw jeszcze w toku. Przypominam, że to, że nie ma jeszcze wyroku, to nie oznacza, że trzeba płacić ten kredyt, no bo ponad 1300 osób ma już zabezpieczenie roszczenia, czyli i tak nie płaci kredytu, co tym bardziej jest dla banków powodem do tego, aby negocjować z nami te uczciwe ugody na warunkach, na podstawie których podpisaliśmy już do tej pory bardzo dużo ugód. Niestety nie ze wszystkimi bankami, ale już z coraz większą liczbą tych banków podpisujemy ugody. No tutaj głównie to są 4 banki, ale o szczegółach oczywiście będziecie się dowiadywać na bieżąco. Każde negocjacje są wysyłane indywidualnie, efekty tych negocjacji są wysyłane indywidualnie do każdego członka społeczności życia bez kredytu, jeżeli mamy już wynegocjowane właściwe porozumienie, i wówczas należy się cieszyć już wcześniejszym zakończeniem sporu, a przykłady pokazują, że nawet po roku mamy sprawę zamkniętą, rozliczoną, klienci są szczęśliwi. Zresztą widzicie to na social mediach po komentarzach.
Drodzy Państwo, ja zapraszam do obejrzenia krótkiego materiału wideo, który właśnie podsumowuje te 800 wyroków na zasadzie teorii dwóch kondykcji.
Sąd Okręgowy w Warszawie ustala, że umowa jest nieważna oraz zasądza od pozwanego na rzecz powodów łącznie kwoty ponad 98 tysięcy złotych i ponad 46 tysięcy franków szwajcarskich z ustawowymi odsetkami za opóźnienie ponad 53 tysiące złotych. To okrągły 800. korzystny wyrok członka naszej społeczności Życie Bez Kredytu. Gratulujemy!
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. 9 lat pomocy konsumentom.
Drodzy Państwo, prawomocny wyrok na pewno jest bardzo szczęśliwym momentem dla wszystkich frankowiczów, którzy pozwali bank, którzy chcą się uwolnić od tego toksycznego kredytu i przede wszystkim od banku, który wprowadził go maksymalnie w błąd. Ale to jeszcze nie koniec drogi do tej niezależności finansowej. I tutaj z pomocą przychodzi Departament Sukcesu Życia Bez Kredytu, który wkracza do akcji po prawomocnym wyroku, który wspiera, pomaga frankowiczowi. No właśnie w czym, Kamil? Powiedz, co dalej trzeba jeszcze zrobić, żeby tak już naprawdę w 100% uwolnić się od banku?
No tutaj, jeżeli chodzi o egzekucję wyroku, to przede wszystkim odzyskanie pieniędzy, to jest kwestia podstawowa. W tej chwili najbardziej cieszy to, że odzyskujemy tak naprawdę wszystkie odsetki, które były wpłacane, znaczy od kwot, które były ujęte w pozwie, czyli również te, które w międzyczasie, jeżeli ktoś wysłał wezwanie do zapłaty, były wpłacane w czasie trwania postępowania, więc to są zawsze dwie kwoty, które podlegają rozmowom, negocjacjom. Jeżeli chodzi o zwrot kwoty tej, powiedzmy, wygranej w wyroku, no to tutaj bezwzględnie bank musi bez zbędnej zwłoki, to jest w ciągu tam 2-3 tygodni, zwrócić wszystkie pieniądze z odsetkami, a te kwoty nieobjęte pozwem, jeżeli takie były, jeżeli ktoś na przykład wpłacał je, bo nie miał zabezpieczenia roszczenia z jakiegoś powodu, chociaż oczywiście takich osób jest coraz mniej, ale jeżeli tak było, no to również te kwoty są przedmiotem rozmowy z bankiem właśnie w celu porozumienia, czyli tego zamknięcia sporu, rozliczania restytucji, jeżeli oczywiście roszczenie banku jest nieprzedawnione i tym zajmuje się Departament Sukcesu, żeby weryfikować te roszczenia banku, weryfikować wszystkie kwoty, czyli to wszystko, co jest efektem wyroku od strony finansowej. Kwestie niematerialne, ale oczywiście również przekładające się na wartość, no to jest wykreślenie banku z hipoteki, no bo kiedy hipoteka jest wolna, wiadomo, że automatycznie wartość może niewiele, ale jednak nieruchomości wzrasta. Do tego również inne wszystkie czynności, które są związane z danym konkretnym, można powiedzieć, no, elementem wyroku, tak? No bo są wyroki, które mają różnego rodzaju roszczenia, ale oczywiście wykreślenie z BIK-u, ten kredyt jest wykreślany w ogóle z rejestru, czyli tak jakby nigdy nie istniał z uwagi na to, że sąd stwierdził jego nieważność ex tunc, czyli z mocy prawa od samego początku. Czyli tutaj wiele okoliczności, które wynikają właśnie czy z sentencji wyroku, czy czasami też z uzasadnienia wyroku. Starają się też takie wyroki, jak na przykład uchylenie prawomocne bankowego tytułu egzekucyjnego, które tutaj w tym roku też mieliśmy takie wyroki na korzyść naszych klientów. Potem są również roszczenia z tego tytułu, jako skutek tego prejudykatu, którym jest prawomocny wyrok odszkodowawczy. No i to są ogromne kwoty, bo w przypadku takiego BTE, kiedy nieruchomość była zlicytowana 10 lat temu, to takie kwoty sięgają kilku milionów złotych. Także no, Cokolwiek byśmy na ten temat nie powiedzieli Departamentu Sukcesu, to jak sama nazwa mówi, wiąże się praca tych naszych specjalistów z tego departamentu z tym, żeby wyegzekwować wyrok i dać możliwość cieszenia się życiem bez kredytu dla naszych klientów.
Drodzy Państwo, ja chciałbym, żebyście teraz poznali kolejnego eksperta społeczności Życia Bez Kredytu w ramach naszego cyklu. Właśnie Poznaj eksperta społeczności Życia Bez Kredytu. Dzisiaj jest to Kamil Sienkiewicz, który jest także prezesem Centrum Prawa Finansowego i Ekonomii.
Ja też jestem frankowiczem. Byłem już frankowiczem. Moja sprawa na pewno była jedną z pierwszych w sądzie, natomiast dość długo czekałem na pozytywne zakończenie, bo ponad 5 lat sprawa była zawieszona, odwieszona i tak dalej. Bo na początku, jak tworzyliśmy społeczność, zaczęliśmy od siebie, bo najłatwiej uczyć się jest na własnych doświadczeniach. I to, co my przerobiliśmy, mogliśmy potem podzielić się z ludźmi i im zacząć pomagać.
Departament Analiz Sądowych Życie Bez Kredytu. To tu zespół ekspertów weryfikuje wyliczenia finansowe kluczowe dla określenia roszczeń, które później zgłasza w pozwie przeciwko bankowi. Precyzja jest tu niezwykle istotna.
Departament zajmuje się przede wszystkim wyliczeniem wartości przedmiotu sporu i dostarczeniem tych wyliczeń do prawników, a także wszelkimi analizami. Oprócz tego, że pozew jest przygotowany, to musi być zawsze wyliczona wartość przedmiotu sporu. To znaczy sędzia musi wiedzieć, jakie klauzule, które są abuzywne, a także o ile toczy się stawka. Nie można powiedzieć, że drogi banku, mam u Ciebie kredyt, on jest, uważam, że jest nieważny, wpłaciłem milion. To, co jest istotne, to wartość przedmiotu sporu. Ja się zajmuję liczeniem, ile frankowicz poszkodowany może odzyskać od banku.
Dzięki zaangażowaniu i żmudnej pracy ekspertów Departamentu Analiz Sądowych Życie Bez Kredytu tysiące osób uwolniło się od toksycznych kredytów.
I chodzi o to, żeby klient w trakcie pozwu otrzymał takie zabezpieczenie, czyli on przestaje na czas trwania sprawy sądowej płacić raty. I aby to zrobić, musimy mieć zaświadczenie z banku, ile on zapłacił i porównać to z tym, ile kapitału dostał. Jeżeli klient spłaca to w złotówkach, jakby cały kredyt, no to to jest łatwiejsze, natomiast w przypadku, kiedy przeszedł na walutę, bo od wielu lat można po prostu spłacać bezpośrednio w walucie, to wymaga to szczegółowych analiz, Także kursowych, bo sąd ostatecznie patrzy, czy to, co klient wpłacił, jest większe niż kwota kredytu, którą uzyskał.
Procesy sądowe związane z kredytami frankowymi są długie i skomplikowane. Kamil Sienkiewicz i jego zespół zapewniają swoim klientom kompleksowe wsparcie na każdym etapie postępowania.
Jedna rzecz to sprawy są różne, ale nawet jeżeli mamy najbardziej standardową sprawę, to ona może być standardowa dla nas, natomiast dla klienta to jest jego jedyna sprawa, więc emocje, które towarzyszą, są naprawdę duże i my jesteśmy też po to, bo przeszliśmy taką drogę sami ze swoimi kredytami, po to, żeby pomóc, żeby powiedzieć, że jest ok, że będzie dobrze, że można liczyć na nasze wsparcie.
Ale walka frankowiczów to nie tylko sprawy sądowe, to także walka o budowanie świadomości społecznej.
Po pierwsze, na naszej stronie codziennie praktycznie są wrzucane nowe treści, które służą klientom, żeby wiedzieli, co się dzieje i co jest nowego, nie tyle w ich sprawie, ale ogólnie w jakby całej walce z bankami. Natomiast obecnie głównym materiałem edukacyjnym są webinary. Co miesiąc, raz w miesiącu mamy webinar, podejmujemy różne tematy i częścią, jakby powiedział, najbardziej oczekiwaną przez naszych klientów są pytania i odpowiedzi. Po prostu każdy może zadać pytanie albo w swojej sprawie, albo jakieś ogólne, bo czasami jest wiele newsów, wypływa jakby na bieżąco i wtedy klienci mogą się zapytać.
Drodzy Państwo, przechodzimy do odpowiedzi na Państwa pytania. Odpowiada jak zawsze Kamil Chwiedosik. Napisał Pan Jarosław. Pyta w swoim mailu, co następuje. Czy można w procesie frankowym wnosić o zwrot kosztów procesu zgodnie ze spisem kosztów?
W zasadzie można, tylko że co do wszystkich, powiedzmy, spraw, które zakończyły się dla członków społeczności życia bez kredytu, no sąd przyznawał te stawki minimalne bądź dwukrotne, to były stawki najwyższe w sytuacji, kiedy było dużo więcej pracy. No, można próbować taki spis kosztów robić, kiedy zachodziła konieczność poniesienia jakichś dodatkowych kosztów specjalistycznych opinii, podróży, No, to jest jakby sytuacja raczej taka, która na dzień dzisiejszy nie występuje, więc też trudno wymyślać tutaj te okoliczności. Myślę, że stawki minimalne zgodnie z rozporządzeniem, czyli 10 800 zł netto i 8100 za drugą instancję, czyli to łącznie prawie 20 tysięcy, no to jest kosztem pokrywającym te stawki, koszty sądowe. I tutaj w tym zakresie ten spis kosztów raczej nie pozwoliłby przekroczyć tych stawek. Oczywiście, jeszcze raz podkreślę, pod warunkiem, że nie było dużo pracy, bo oczywiście my mamy nawet takie sprawy, które trwały 5 i więcej lat i oczywiście tutaj ten nakład pracy był większy z uwagi na różne okoliczności. Śmierć kredytobiorców, rozwody kredytobiorców, spłata kredytów po rozwodzie na przykład. No różne tutaj są opcje, gdzie faktycznie wymaga to dodatkowych wyliczeń. Natomiast co do zasady odpowiedź brzmi, że nie. Tutaj raczej sąd będzie przyznawał stawki minimalne zgodnie z rozporządzeniem, czyli 10 800 za pierwszą i 8100 zł za drugą instancję.
Drugie pytanie napisała do nas pani Patrycja. Czy raty spłacane w trakcie procesu również są objęte odsetkami? Czy tylko od kwoty, o którą pozwaliśmy bank, będą naliczane odsetki, jeśli oczywiście wygramy w sądzie?
No tutaj to już mówiłem przy okazji Departamentu Sukcesu. Może jeszcze wrócę do pierwszego pytania. Tu zaznaczę, że 10 800 i 800 to jest przy wartości przedmiotu sporu powyżej 200 tysięcy. Jeżeli to jest dużo większa kwota milionowa, no to oczywiście jest to większa również kwota, jeżeli niższa, no to też ta kwota zgodnie ze stawkami przypisanymi będzie niższa, ale większość spraw to jest 10 800 i 8100. A wracając do drugiego pytania, to trzeba tutaj zaznaczyć, że każdy ma możliwość, jeżeli, przypomnę, nie ma zabezpieczenia roszczenia, wysłać do banku dostępne na naszej stronie internetowej proste wezwanie do zapłaty, które trzeba skierować do banku mailem i listem poleconym, gdzie wzywa się do zapłaty kwot nieobjętych pozwem. Są osoby, które wysyłają to raz na kwartał, raz na pół roku. Są tacy, pozdrawiam tutaj jednego z naszych klientów, którzy raz na miesiąc to robią podczas spaceru z psem na przykład. Tak? Natomiast no, absolutnie automatycznie to nie jest tak, że odsetki się naliczają za czas trwania postępowania, czyli za te kwoty, za czas trwania postępowania, a naliczają się oczywiście od tych kwot, sum, które są w pozwie, bądź później w rozszerzeniu powództwa, jeżeli była taka możliwość, był na to czas. I tutaj oczywiście zawsze przypominam, sąd w obecnym stanie orzecznictwa zasądza 11,25% w skali roku. No i to są kwoty bardzo duże, bo rekordzista, jak pamiętacie, wygrał 1 400 000 złotych samych odsetek.
Drodzy Państwo, my zostajemy jeszcze w temacie 800 wygranych spraw na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Teraz zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiego filmu, w którym poznacie jednego ze szczęśliwych frankowiczów, który ma już to za sobą, czyli uwolnił się od banku i toksycznego kredytu.
Mobilizowała to mnie jak zwykle kto? Żona, która dba o budżet domowy i powiedziała, no co ci zależy, spróbuj.
Żona.
Ale wymagało to ode mnie, ponieważ kredyt, który brałem, jeszcze brałem jako kawaler, więc wszystkie dokumenty były na moje nazwisko, więc no, musiałem pójść do banku, wykopać umowę, ale szczerze powiem, że bank nie robił żadnych problemów i kopię umowy mi przygotował, wysłał, a także całą listę wpłat, które dokonałem od początku kredytu. No 15 tak, od 2006-2007 do 2021.
15.
Jeszcze skończyło prawomocnym wyrokiem z uwagi na to, że bank ani nie stawił się na sprawę, czy też pełnomocnicy banku. Po 2 tygodniach wyrok się uprawomocnił i pozostała już dosyć prosta egzekucja, gdyby banki nie uciekają już od wyroków i zwracają zasądzone kwoty.
Życie bez kredytu. Zaufaj ekspertom. 9 lat pomocy konsumentom.
Drodzy Państwo, i to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym odcinku. Przypominamy z Kamilem tylko, że są social media, jesteśmy praktycznie dostępni wszędzie. Jest blog społeczności Życia Bez Kredytu, jest strona, też blog Kamila Chwiedosika, które wszystkie te nasze media są aktualizowane praktycznie codziennie.
Zgadza się.
Jesteśmy do Waszej dyspozycji, a Kamil naprawdę całą dobę, oprócz tego, że czasami gdzieś w wyjeździe, <laughs> ale żeby nie przedłużać, widzimy się oczywiście w kolejną niedzielę, punktualnie o 12:00. Dziękuję Ci za dzisiaj, dziękujemy Państwu, do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.